Co Dawid mówił? Co Dawid mówił?
Na mojego brata, na mnie, na moją rodzinę, na moją, na moją dziewczynę Tamarę i na moją mamę. Ja nie mam mamy, dlatego że mama mi umarła w dwa tysiące szóstym roku na raka w krytycznym stanie, a wy cały czas p***cie, że ja trzymam mamę w wolierze.
A to to akurat nie jest śmieszne.
Jesteście chorzy psychicznie i nienormalni i takich ludzi powinno się zamykać w zakładzie,
To nie jest śmieszne, widzowie. Nie, nie bawi mnie to. To mnie nie bawi.
One minute later.
dlatego że mama mi umarła w dwa tysiące szóstym roku na raka w krytycznym stanie, a wy cały czas pierdolicie, że ja trzymam mamę w wolierze. Jesteście chorzy psychicznie i nienormalni i takich ludzi powinno się zamykać.
Przepraszam. Przepraszam, ja po prostu dostałem, dostałem S M S a od mojego wujka z Niemiec. Yy, dostałem od S M S a od mojego wujka z Niemiec, ale to to...
Kurde, no.
Stronniczy.
Jesteście stronniczy, niepoważni.
Tak.
Ona ma chyba współpracę z Wotem. Dobra, k***a, masz szczęście, że masz V I P a i ci go drugi raz nie muszę dawać. O kurwa.
Mikołaj, bardzo dziękuję za suba na YouTube.
Dziękuję, Mikołaj, za Prime na trzy tygodnie! Pozdrawiam! Uuu! No plantuj!
No idę, idę. Oj.
Kurwa!
Aj!
No jak? Jak?
Kurczę! Ale wyczułem, wy...
Ja to przegram dogrywkę!
Dobra.
Tam to mamy znowu dogrywkę.
Dobra.
Wygrana twoja, jedna wygrana moja.
Dobra.
Będzie druga dogrywka.
K I S K O K jeden bardzo dziękuję za suba na YouTube.
Jingle bell, jingle bell, Dawid, łysy Pokémon. Chyba zesikał się w majty, bo to Pokémon. Mówiłem, że nie gramy na flesze i na smoki.
Armix bardzo dziękuję za suba na YouTube.
No jak? Dobra, coś mi tu śmierdzi, ty mądrzejsza odpaliła kita.
Kurde. Rura. Prokuratura. Rabarbar. Dzwonię na łysego Dawida na policję.
Co? Co ty gadasz?
Rura. Prokuratura. Kurwa. O, to działa tylko w jedno słowo. To działa tylko w jednym słowie. Na tyle tych donate'ów i mówi się nie.
Chłopie, ale to, ale to ty cały czas dziękujesz za Prime, a ja dziękuję za jednego Prime'a na, na dwadzieścia minut streama.
Ale ty stary cały czas, jak oglądam twoje streamy, to dziękuję za Prime'a na trzy tygodnie, dziękuję za Prime'a na dziesięć miesięcy, dziękuję za kolejnego Prime'a na, raz Boże, dostałem dziesięć Prime'ów i na live dziękowałem dziesięciu osobom.
Dawid, coś ci się z mikrofonem stało.
Co?
Coś z mikrem masz.
Co masz?
Z... Coś z mikrofonem.
Nic z mikrofonem.
Coś masz z... Serio, jest jakiś problem z mikrofonem, Dawid.
A teraz, teraz?
Dalej jest to samo.
Ja cię słyszę normalnie.
No tak, ale ja ciebie słyszę nienormalnie.
No to ty masz coś z mikrofonem.
<laughs> Nie, to ty masz coś właśnie z mikrofonem.
U mnie wszystko działa prawidłowo, mówię ci.
Dobra, to ci wierzę. Dobra, Dawid, odpalam mapę.
A po... Poczekaj, poczekaj chwilkę. Słyszysz?
No.
Poczekaj chwilkę. Jeśli nie poczekasz, to będę ci musiał wylizać główkę języczkiem, a tego byś chyba nie chciał.
Dobra. Zmień nick.
Widzowie, głosujcie, czy chcecie, żebym mu wylizał główkę języczkiem?
Legii. Tak nie będziesz pisał do Cześka. No ty widziałeś, co on napisał jeden z drugim? No co? Ja nie mam prawa się ze złości, oni mogą mnie obrażać? Kur... chłopie, my jesteśmy z Polski, k***a, co ty będziesz mi tu pokazywał? Jeszcze słowo zaraz z chłopami do ciebie podejdziemy i zobaczysz, co to jest prawdziwa zabawa. I nie do mnie tak, nie do mnie. Kurwa mać! Karny, no co wy k***a robicie? Co wy robicie? Wy sędziujecie k***a, czy gdzie wy się patrzycie? No co to jest? Ale te się rzuca tam k***a, pływa k***ny. Kolejny Neymar się znalazł. Nie będziesz mnie w bo cię dojedziemy z polską husarią zaraz. Ja pierdolę. Ej, powiedział ja pierdolę, widzieliście to?
Poczekaj sekundę.
Czekam, czekam, Dawid, na spokojnie.
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem do kurwy jebanej? Czekaj, zresetuję modem.
Dobrze, Dawid, ja będę...
Czekaj, zresetuję modem, dobra?
Tak, będę czekał na ciebie, no.
<laughs> Jak ty chęć walić?
Jestem mocny.
I nie ma tych headów! No nie ma tych headów!
No jak nie ma Edów?
Podejrzany, czy odpalili na haksach?
Nie, no co ty? Yes! <laughs>
Byłeś, by, robiłem live'a przedwczoraj, przedwczoraj robiłem live'a, wysyłałeś donaty, wysyłałeś donaty, wyzywałeś moją dziewczynę Tamarę, że jest dziwną, szmatą, że się puszcza, później powiedziałeś, że przyjedzie, donate kolejny był, że przyjedzie do Pabianic, yy, mnie za mojego brata, później był kolejny donate, że mam zamknąć mordę i nie wypowiadać się na twój temat w internecie.
Mhm.
Później znowu cisnąłeś mi ojca, znowu używałeś, że mam przejebane, że przyjedzie, bo daj mi dokończyć zdanie, daj mi dokończyć zdanie, że przyjedziesz i do mi, że mi ryja bijesz, a powiem ma, że, że mam przejebane od ciebie, że mam, że mi za ojca, że, że naszykuj się, bo będziesz miał ryja obitego.
Dobra, ale daj mi, a teraz ty mi daj powiedzieć. Dawid.
Mój adres I P możesz wybrać sobie tylko trzy kraje: Stany Zjednoczone, Kanadę i U S A.
Aha.
I, i jak chcesz premium wykupić, tak, jak chcesz wykupić sobie, yy, chcesz sobie wykupić.
Czyli mam Stany Zjednoczone, Kanada i U S A. Za dwie dyszki.
Cieszę się, że jestem już z tobą tu jest, masz tu moje ostatnie dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych dostałem, kumasz?
No to dobrze, to super, ja dostałem dużo więcej.
Wojownik podkreślenie bardzo dziękuję za suba na YouTube.
Aha, czyli jestem nikim dla ciebie.
Nie, dla mnie jesteś kimś, dla mnie jesteś moim najlepszym kolegą i przyjacielem od serduszka nigdy nie zmieni. Nikt się nigdy nie zmieni. Słyszysz, dla mnie jesteś najlepszym kolegą i przyjacielem od serduszka, nigdy nic się nie zmieni.
Dobrze, Dawid, dziękuję. Jeszcze jedna runda.
Pamiętaj o tym.
No dobrze, jeszcze jedna runda i wygrałem.
No.
Czego B poszedłeś i oszukujesz?
Nie poszedłem na B.
sześćdziesiąt dziewięć bardzo dziękuję za suba.
Tak? A jak cię zabiję na B, to mi wisisz dwa miliardy.
No dobrze, przyznaję się, poszedłem na B.
<laughs>
Że wygrasz.
Oj, Dawid, to teraz jestem w formie akurat.
Czym?
Fo... <laughs> Fo...
Fortnite'a grasz? Stary dziadzie, Fortnite'a grasz?
To u ciebie pika.
Szoty bardzo dziękuję za suba na YouTube.
To jest paka na A. Pierdolę. Ja myślałem, że to u mnie pika.
Nie bluźnij!
Ajajaj.
No dziadku, starzeje się!
Dobra, zaraz zobaczysz, dziadko. Teraz mnie wkurwiłeś. Przepraszam, przepraszam za słowo na, na W.
Koniczyn tysiąc trzysta trzydzieści siedem
Bemori suba na YouTube.
Dziadku, starzejesz się!
pozdrowienia dla ciebie.